Hejołka wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na naszym kanale i dzisiaj, słuchajcie, powiem rodzicom, gdzie lecimy, bo oni nie wiedzą, kupiłam im...
Rodzicom, a ja?
A, no i Martynie, bo kupiłam im na święta wyjazd i oni w sumie do końca nie wiedzą kiedy, gdzie, co, jak, znaczy kiedy to wiedzą, ale tak poza tym to nic nie wiedzą, bo muszę im trochę zdradzić, żeby wiedzieli, co zapakować, bo tak naprawdę już jutro lecimy, więc no jednak te informacje są takie dość istotne.
W ogóle nic nie wiemy. No raczej.
Każdy obstawia 3 miejsca. To jest miejsce, gdzie mamy i morze, i góry, ale jest to miejsce całkiem bezpieczne pod tym względem, że możemy sobie na przykład wynająć samochód, sobie pojeździć i tak dalej. No jest całkiem ciepło, aczkolwiek jest jedna atrakcja, na którą wypadałoby wziąć cieplejsze ubrania.
Albania? Nie, to zaś za zimno może.
3 godziny się leci.
Nie. Ten, kto teraz w tym momencie dobrze obstawi, a ja tego oczywiście nie powiem, bo powiem wam dopiero w trakcie, jak już będziemy kończyć prezentację, jak ktoś z was dobrze obstawi, to daje tej osobie 5
Tatę zasłaniasz.
Po jednym strzale.
dych.
Włochy.
Hiszpania.
Ciechocinek.
No ale to już było, że za granicą, Ciechocinek jest w Polsce.
A, za granicę.
Będziecie...
Portugalia.
Oto jest pierwszy slajd, on już troszkę zdradza, bo tak będzie wyglądało miejsce, w którym będziemy.
O cholipka.
O kurde.
Będzie już mocniejsze, bo to są zwierzęta charakterystyczne dla tego miejsca.
O nie, to już... Ja już nie mam pojęcia w tym momencie.
Ja też już nie wiem.
To na pewno nie Bałtyk.
Chciałabym was zabrać na Hawaje, ale to jest mega kosztowny wyjazd i wiem, że to jest na ten moment niemożliwe, ale mam nadzieję, że kiedyś się uda. To miejsce bardzo przypomina to właśnie na Hawajach i przy okazji jest to najwyższy szczyt tego jakby kraju, w którym będziemy. Najwyższy szczyt.
Nie, ja już nie mam pojęcia.
Tak wygląda. <laughs>
O mój Boże, jak ładnie.
To jest...
Dlatego będą nam potrzebne ciepłe ubrania, bo tam pewnie będzie zimno.
Dobrze kmini, dziewczynka, dobrze kmini.
Ale co to jest? To jest jakiś wulkan?
I dalej jest też dość charakterystyczne miejsce w tym kraju, bo niewiele jest takich miejsc, które posiadają właśnie tego typu plaże.
Ty byłaś gdzieś, gdzie był czarny piasek.
Nie, no czarny piasek, nie, to jesteśmy w czarnej
Ale ładnie.
Gdzie ty byłaś?
dupie.
Gdzie było?
<laughs> Co ty powiedziałeś?
Jesteśmy w czarnej dupie teraz już.
No dobra, teraz obstawienia.
Czy to jest Teneryfa?
No.
<laughs>
Serio? Ty płaczesz?
Nie, nie na mnie.
Boże, dlaczego tak? A ja widzę, że bardzo duża część z was nie obserwuje tego profilu, nie subskrybujecie, więc zróbcie tak, żeby ten czerwony przycisk stał się szary. I przy okazji, jak już tu jesteście, słuchajcie, no taka komfortowa atmosfera, no to muszę powiedzieć, że zapraszam też na mojego Instagrama palla.yt, bo tam się dzieje dużo. Ogólnie o tym wyjeździe ludzie z Instagrama wiedzieli o wiele, o wiele wcześniej, bo wszystko jest na bieżąco. Wiecie, tam jest w ogóle content premium dla takich naprawdę mocnych psych. Naprawdę, jak masz mocną psychę, wbijaj tam. Mówię ci, nie pożałujesz. Zapraszam. A teraz lecimy z vlogiem! Let's go! Dzień dobry widzowie, wstałyśmy z naszej drzemeczki. Spaliśmy w sumie praktycznie całą drogę, no bo jednak jechaliśmy dość rano, ja też nie spałam całą noc. Pozdro. Klasyczny przystanek o nazwie McDonald's. Mamy lot o 12, mamy być o 10, jest 9, a jesteśmy od lotniska jakieś 10 minut. Pierwsza kłótnia alert, Martyny walizka waży prawie tyle co ona.
Więcej mi się szczerze wydaje. Nie, tak totalnie szczerze.
Mega.
Najcięższa jest Martyny walizka, taka sytuacja.
Tata nawet tego nie chce komentować.
Chomika też zabrałeś ze sobą.
Ajajaj.
Ale to
Robimy obstawienia. Ja obstawiam, że będzie ważyła 35 kg twoja walizka.
33.
32,5.
Ja optymistycznie powiem, że 29. Ja spakowałam walizkę 22 kg, to jest bardzo dobra, dobra waga.
I jeszcze najlepsze jest to, że tata powiedział, że to jest moje. Zaraz startujemy, mamy opóźnienie pół godziny. Specjalnie dokupiłam miejsce, bo stwierdziłam, siądziemy sobie przy oknie. Mega. Zaraz idziemy spać, jesteśmy mega padnięte, bo musimy mieć energię na melanż. Jej. Niebieski i niebieski, niebieski.
Ja nie jestem niebieska.
4/5 lotu przespałam i 1/5 grałam w grę.
Pół lotu przespałam, a pół grałam w grę.
Jaką grę? Moi drodzy, jesteśmy już na miejscu, jest naprawdę bardzo ładnie.
Już tak słyszałam, co tu się dzieje.
Jedno z najładniejszych lotnisk chyba, na których byłam, serio. Look at this, mega zieloniutko. Alabama, Alabama. Tą wycieczkę akurat brałam z biura podróży, bo wiedziałam, że moi rodzice są tacy, że oni będą się bardzo stresować, jeżeli nic nie będzie tak, wiecie, idealnie, perfekcyjnie zaplanowane. I raczej jestem zwolenniczką takich wyjazdów, które mu się organizuje samemu, no ale wiadomo, że też nie było za bardzo czasu. No kurde, jest randomowy czwartek, 2 stycznia. Wczoraj był nowy rok, wczoraj każdy jeszcze miał kaca, dzisiaj jesteśmy nagle w jakiejś Alabama, Teneryfa, what the fuck. Zaraz wsiadamy do autobusu, jestem też ciekawa pokoi. Mamy oddzielne pokoje z rodzicami, w sensie rodzice mają oddzielnie i my mamy oddzielnie. Yeah!
Alabama, Ala Palma, Ala Drinkos, Brainrot, Giat, Rizzler, Riz, Sigma Ochio, Skibidi.
Skibidi Toilet, Sigma, Bomba Klaty, Jamajka. Jezu, dziwnie. Uciekam, uciekam. Idolka. Moi drodzy, jesteśmy już w hotelu, mieliśmy problem ze znalezieniem naszego pokoju, prawie się włamaliśmy do pokoju. Jakby ten sam numerek, ale nie A16, tylko B16. Jak światło włączyłeś?
Tu jest kuchnia!
O kurde! Tu mamy salonik taki. Ej, mamy balkon. Alabama, Ala Palma, fajnie.
Tu mamy, co to jest?
Mega duże te pokoje, spoko, podoba mi się, fajnie. Kibel, umywalka, ręczniki, sztos. Yo. No bo to jest wyjście z pokoju.
A tu jest jeszcze łóżko, uwaga.
Czyli mamy dwa pokoje. Okienko na miasto, możemy widzieć, czy jest melanż, czy nie. Wyszliśmy na miasto i znaleźliśmy jakiś mega fajny sklep. Tata bardzo dobrze prezentuje się na tle tych różowo-pastelowych kolorów. Pięknie.
To jest ten wiralowy sklep hiszpański.
Jakie słodkie kapcie. Te mega słodkie. Takie, takie. Mega cute. I skarpetki. Bardzo mi się podoba ten sklep. Nie ma to jak przyjechać za granicę i chodzić po sklepach, ale nie, akurat tak wyszliśmy po drodze. Jakie ładne lustra. I rameczki, jakie fajne, takie estetyczne bardzo. Albo ta...
Mi ludzie to na Instagramie wysyłali, że w moim vibe'ie.
A że one pływają sobie, te
No.
Tam wciskasz ją.
ośmiorniczki. Ja powiedziałam ośmiorniczki. Latają sobie pięknie.
Pływają.
Pływają. Boże, ej, ja nie piłam, przysięgam.
Wiem.
Tata tutaj już cały czas patrzy na zegarek.
U nas jest godzina 22:35 w Polsce.
W Polsce, bo jesteśmy wcześniej o godzinkę tutaj.
A jak?
Hej, moi drodzy, mamy dzisiaj kolejny dzień. Jesteśmy na Teneryfie. Teraz zrobimy wam szybki room tour pokoju. Wczoraj już wam mniej więcej pokazałam ten pokój, ale to było, wiecie, troszkę ciemniej, bo też przelecieliśmy około 17, 18. To ale mega ładnie, naprawdę bardzo mi się tu podoba i nie wiem, czemu to miejsce daje mi trochę vibe hawajski. To jest jak najbardziej na plus, bo Hawaje to chyba było moje top, top miejsce w ever w ogóle, w którym byłam. Fajnie, bo to jest zrobione w stylu takich domków, w stylu takiego miasteczka trochę. No i tu jest pokój naszych rodziców. Aktualnie ich nie ma, bo oni już siedzą na basenie, my zaraz też do nich dołączymy. Proszę bardzo, na kartę. W ogóle daje mi to trochę też grecki vibe przez te niebieskie drzwi. Balkoniki też takie są słodkie, dobra. Mega dużo tu jest przestrzeni. Mamy kanapę, tutaj ten, diririri, test kanapy. Pięknie, ładnie. To jest szafa Martyny, ja tam mam swoją w naszej sypialni. Mamy balkon, bardzo fajnie, bo pani, u której brałam ten hotel, powiedziała, że bardzo możliwe, że balkonu nie będziemy mieć, a jednak mamy i to taki naprawdę potężny w sumie jest ten balkon. Co my tu mamy? Przede wszystkim piękny widok na basen, na wszystkie tutaj domeczki. Zapraszam panią kamerzystkę, operatorkę Martineza. Tutaj mamy taki piękny widoczek na te wszystkie domeczki, proszę bardzo.
I taki piękny widok.
I taki piękny widoczek, no cudownie. Myślałyśmy, że to jest grill, ale ja nie wiem, co to jest. Co autor miał na myśli, tworząc to? I moi drodzy, ficik na dzisiaj. Dyryryrry, dyryryrry, pięknie, ładnie. Jak coś to topik jest z New Yorkera chyba. Spodenki z Urbana, kroksiki oczywiście, skarpetki, które w ogóle miałam nadzieję, że wziąłam cienkie, a okazało się, że wziąłam takie skarpetki do Agi, strasznie grube. I mam jeszcze koszulę jakąś z promocji chyba albo z Zary, albo z Bershki, albo ze Stadi. Już szczerze mówiąc nie pamiętam z któryś z tych sieciówek po prostu. Patrzcie, tu mamy jeden basenik. I on się tak ciągnie, ciągnie. Wczoraj widzieliśmy w sumie tylko go, bo tutaj jest recepcja. A dzisiaj jak szłyśmy na ten basen, żeby zająć sobie leżak, to patrzcie na to, jak to jest rozbudowane, to się jeszcze tam ciągnie w dół, te wszystkie baseny, dowalenie to wygląda. Licznik kłótni, to na razie w sumie żadna, nie było jeszcze żadnej kłótni. Jak plażowicze tacy, jak weszliście do wody?
Przecież jesteśmy La Palma.
Ja jestem Rodrigo.
Tata się pytał przed wyjazdem, czy golić klatę i powiedziałam, że w sumie jak chce i może ogolić, ale nie posłuchał się moich rad, więc teraz możesz cierpieć i się wstydzić. Widzisz, widzisz, trzeba było córki starszej posłuchać.
Jeszcze jakaś goręczka.
Powiedz, jakie są twoje ulubione buty, nie mówiąc, jakie są twoje ulubione buty. Pozdro. W ogóle patrzcie, Martyna ma z kalendarza adwentowego ode mnie przypinki z Outer Banks. Patrzcie, tu jest ten drugi basen i on w ogóle jest mega, mega głęboki, w sumie, bo 1,70 m to więcej niż ja mam wzrostu. I to jest ten basen, na którym się chyba więcej dzieje, mimo że jest stosunkowo mniejszy, to woda jest podgrzewana, więc to jest duży plus. Tam jeszcze jest taki brodzik dla kidosów, w którym pewnie dzieciaki robią kupę i siku i nie warto tam nigdy wchodzić. Tu jest barek, a tutaj się przechodzi i jest restauracja, w której mamy właśnie śniadanka, obiady, kolację i tam jeszcze za ścianą jest taki snack bar.
Mój skład jest z Warszawy, ona nie...
Poznałem ją na plaży Lloret de Mar, na plaży Lloret de Mar, na plaży Lloret de Mar.
O nie, jest strasznie.
Myślałam, że będzie cieplej.
Dobra, 3, 4.
O,
O Boże.
Dzisiaj generalnie trochę późno weszliśmy, bo jest jakoś 16. Myślę, że jakbyśmy weszli o wcześniejszej godzinie, to by było o wiele lepiej, bo by było słoneczko i by grzało to słonko, a tak to słonko jest po tamtej stronie basenu, a tam jest kurs jakiś 1,70 m. Ala mama, ala Drinkos, ala Palma, ala Seba, dzień dobry, witam. A co wy, a wy jak ficikowo się tutaj dobraliście, tutaj na zielono-żółto ładnie. O, jaka ten. Cała ta przestrzeń jest mega, mega rozbudowana. W ogóle Jezu, mówię tak, jakby to była jakaś reklama. Nie, nie jest to reklama, mogłaby być. Lubię mieć reklamy współpracy z hotelami. Jak jakaś firma chce, to call me maybe, wiadomo o co chodzi. Ja jestem tutaj dobra w takie sprawy podróżnicze. <laughs> Super nagranie. Dzień dobry, przyszliśmy sobie właśnie na jakąś surferską plażę, którą znalazłam. Szliśmy do niej, szliśmy w zasadzie, bo tam są gdzieś rodzice z tyłu, nie wiem, czy ich tu będzie widać. Jeszcze w sumie nie taki zachodzi, bo słońce jeszcze jest całkiem wysoko, ale są surferzy.
Ja mam, proszę, widzowie, ale widzowie, ja mam łzy w oczach przez to, że ja zobaczyłam człowieka, który surfuje.
Obczajamy te dupeczki, Martyna.
To jest według mnie największe chyba marzenie, żeby nauczyć się surfować.
Chciałam, żebyś mi podała rękę, żeby było romantycznie. Romantycznie wyszło, romantycznie?
<laughs> Tak.
Hejołeczka, hejołeczka, dzisiaj jedziemy na wulkan Teide i do wioski Maski i powiem wam, widoki są mocne.
Dzisiaj tak ładnie mówi się na to, dzisiaj na to mówi się hub, czyli najrozmaitszym.
W dużej mierze potwierdza chociażby to, że rodzice muszą się trzymać fotela.
Na to z kolei bardzo cierpliwie oczekiwaniu na łatwy Jako że nie wszystko kupili się spraw, wynieść na swoją jednostkę, no i uciec po prostu, postanawiają założyć na
Podobno ludzie porównują to do takiego europejskiego Machu Picchu. Nie byłam tam, ale wygląda, jakby mogło to potencjalnie tak wyglądać. <laughs> Nie wiem, ale jest ładnie, serio. Dobra, moi drodzy, dotarliśmy do wioski Maski. W moich vlogach podróżniczych bardzo rzadko mówię o takich ciekawostkowych rzeczach, a tutaj się naprawdę od pani przewodnik dowiedzieliśmy fajnych rzeczy, jeszcze poczytam trochę sobie w internecie. Wioska powstała bardzo, bardzo dawno temu, za czasów jeszcze Krzysztofa Kolumba, właśnie na wyspę trafili piraci, którzy osiedlili się tutaj w tych górach, bo tutaj był bardzo ciężki dostęp i stwierdzili, że wszystkie łupy, które będą po prostu zgarniać, kraść, będą trzymali sobie właśnie w tej wiosce, bo tutaj po prostu nikt nie miał tego dostępu, prawda mamo? Całą drogę, którą przebyliśmy, żeby tutaj dojechać, czyli tą asfaltową, co tam wam wcześniej nagrywałam jakieś widoczki, była straszna, w sensie naprawdę byłam na Fuerteventurze i jechaliśmy taką podobną drogą, I ona i tak nie była aż tak straszna jak ta tutaj.
Oj, masakra.
Nawet jak wjeżdżaliśmy na wulkan na Hawajach, na Maui, to on nawet nie był aż tak straszny, w sensie sama ta droga, bo tam były odznaczone, wiecie, prawa strona od lewej, a tutaj nie, to jest jedna ścieżka i jedziecie jak jedziecie, jak spadniecie, to trudno, no raz się żyje, co nie? No jakby to jest ten vibe, Jezu, jak tu ładnie. Tą drogę budowali właśnie więźniowie, niewolnicy i bardzo dużo osób podczas tego zginęło, ponieważ no zobaczcie, no to są takie wysokości, takie klify, że nie każdemu dane było żyć. Aczkolwiek na sam w sobie wulkan też nie wejdziemy, ponieważ na wejście na niego trzeba już mieć taką totalnie zrobioną zgodę. Tak jak wiecie, na przykład na Mount Everest, no może nie jest to góra taka nawet do porównania jak do Mount Everestu. Mega się zajawiłam, chciałabym kiedyś tak spróbować się w takim innym sporcie. Wjedziemy do pewnego momentu właśnie kolejką, bo jakbyśmy mieli wchodzić, to byśmy tam wchodzili pewnie cały dzień. Ona chyba kosztuje jakieś 45 euro, więc stosunkowo dosyć sporo, ale to są takie duże kolejki. Zobaczymy też, jak lęk wysokości mojego taty, bo to może być całkiem zabawne. No i mam nadzieję, że będą ładne widoczki.
Head underwater, I'm falling back into you.
To jest likier bananowy, tak? Mocne. Teraz jesteśmy właśnie w jakichś sklepikach i obczajamy takie rzeczy ich lokalne. I tutaj mama już od początku wyjazdu była zajawiona. <laughs> Mama jest mega zajawiona w te sosy mojo. Już na samym początku wjazdu mówiła, że trzeba kupić, bo podobno są mega dobre i w sumie mi najbardziej siedzi ten zielony, bo ma taki posmak trochę awokado, trochę jakiś tutaj oregano, coś tam ten. A i jeszcze trzeba kupić kamienie, obsydian i oliwin. Oliwin podobno zamyka wszystkie tematy, które nie są konkretnie domknięte w stylu właśnie jakieś traumy i tak dalej, więc to pod tym względem jest super. No a obsydian no to już bardziej oczywiste, że po prostu tworzy tarczę i jest mega intensywne i wiecie, chroni od złych energii, złych duszy i złego wszystkiego.
I've been as cold as a bucket of ice. I've been trapped like curious mice, and I've been looking for a way out into the sparkling light. I've been a lost balloon in the blue, and like Tom, free falling without a clue.
Nastąpiła szybka zmiana biomu, co za tym idzie zmiana outfitu. W sensie przed chwilą byliśmy jeszcze na słonecznej Teneryfie, a teraz na zimowej i jest to pierwszy śnieg, który widzę w 2025 roku.
Jest tak pięknie.
No, jest bardzo ładnie. Look at this. Bardzo fajnie. Wjeżdżaliśmy sobie przed chwilą też właśnie taką tutaj kolejeczką. O, teraz tego nie zobaczycie, ale zjeżdża tutaj taka kolejka. I sam w sobie wulkan ma 3717, 18 czy 15 metrów. Ej, ale chyba oficjalnie jest to największy punkt, w którym byłam w życiu. Najwyższy w sensie. Hello, dzień dobry, witamy dzień kolejny i dzisiaj wynajęliśmy sobie samochód i będziemy eksplorować, enjoyować momenty na Teneryfie właśnie furką. Niby są jakieś, wiecie, komunikacje miejskie i tak dalej, ale to wiadomo, to działa jakby chciało, a nie mogło. To jest nasze auto. A co z kwiatuszkiem chodzi na głowie?
No.
<laughs> Hi!
Idziemy teraz na pierwszą lokalizację. Jakby ktoś się zastanawiał, czy tutaj jest ciężko z parkingiem dla aut. Auto stoi na środku drogi. Nie ma tam kierowcy w środku jak coś. Fajna dupeczka, co prawda, bo kabriolecik taki ładny, całkiem podobny do mojego Peugeotito. Skoro ludzie parkują już tak, no to sobie wyobraźcie, jak wyglądają tutaj parkingi. Jesteśmy aktualnie na jakiejś plaży Playa de los Juyos. Jest w ogóle czarna, taka mega ciemna. Idziemy porobić jakieś fotki, ale jest naprawdę bardzo ładnie i są przepiękne te klify, bo to jest właśnie obok tego Los Gigantes, czyli dość popularne miejsce na Teneryfie właśnie. No takie wręcz bym powiedziała kultowe.
Spending time far away was never what I meant to do for us. Even though you're okay, I wish that I could give you all of me for you to save. When it gets dark, I'll take the blame for what we are.
Powiem wam, że jedziemy sobie tym autem i widoki. Cały czas się zmienia roślinność. Są palmy, potem nagle są drzewa iglaste, liściaste, nagle jakieś krzewy i nagle jakaś plantacja bananów. What the fuck? Cały czas jest coś innego, ale niesamowicie to wygląda. No tutaj mama nawet mówiła, że chyba jedno z piękniejszych miejsc, w których w ogóle byłaś, nie?
Tak, no nie byłam na piękniejszej wyspie.
Ładniej niż w Świnoujściu.
<laughs> Jezu, dlaczego płaczesz? Podoba ci się? Ładne były widoczki? Jezu! Martyna! Co? Przestań! Masz makijaż, zaraz się zaraz zmarzysz. Nie płacz! I know this spot. Look at this, widzowie. Takie gejzery się tworzą w ogóle z tego. What the fuck, jak to wygląda? Mega fajnie, fajnie by było tu wejść. W sensie pewnie bym umarła, ale ogólnie wow, mega. Ej, naprawdę, Teneryfa jest przepiękna i bardzo zróżnicowana. Naprawdę bardzo polecam. Jak szukacie jakiegoś fajnego miejsca na wakacje za granicą z rodzicami, czy nawet ze znajomymi, top of the top, naprawdę. I ogólnie jest ten sam dzień, co przed chwilą, ale po prostu stwierdziliśmy, że skoro mamy auto i mamy takie możliwości, to będę zmieniała outfit cały czas. Przy każdej nowej lokalizacji. Także tym razem taki, proszę bardzo, na święto dostałam. Jak coś, jak oglądaliście filmik z Wigilii albo z prezentów, swoją drogą polecam, bo bardzo fajne są te filmy, to wiecie. Ja sobie tak siedzę, chillerka, piękna woda, piękny ocean, tutaj wszystko się tworzy, fale. I nagle patrzę, a tu jakieś gigantyczne krabiszony. What the fuck, jakie wielkie. O matko jedyna, co tu się wydarzyło? O matko Chrystusowa, co tu się... Ja bym tak mogła siedzieć i się tylko patrzeć na te fale z jakąś fajną muzyką na słuchawkach i tak cały dzień.
Strasznie tutaj to wszystko wygląda. Te kraby to w ogóle, ale kraby są straszne.
Ale fajnie! No te kraby akurat są creepy. Przecież to jest w stanie bezproblemowo zabić człowieka, naprawdę. Jezu, dobra, ej, ja chyba wstaję, bo już poczułam kilka kropel na sobie, nie chciałabym zostać oblana. Zwłaszcza w moim nowym, pięknym outficie. Dzień dobry, przyszliśmy właśnie na jedzonko. Zdążyłyśmy, znaczy ja zdążyłam zmienić już outfit na kolejny do foteczek. Zapraszam na Instagrama, bo tam wszystko macie, wiecie, jesteście. Przyszliśmy do jakiejś knajpki takiej właśnie w stylu owoce morza, rybeczki świeże, coś ten. Także będziemy testować. Ja sobie wzięłam właśnie zupę z owoców morza i do tego sobie wzięłam jeszcze frytki po prostu, więc jest typiarsko, ale rodzice wzięli jakiś wielki zestaw miksu ryb, owoców morza, więc będą sobie testować coś ciekawszego. A Martyna zestaw dla Kidosa. Thank you.
Ta zupa wygląda i pachnie przepięknie. Tantararan, proszę bardzo, bardzo ładnie. O, tutaj jeszcze moje pićko.
Smacznego, dzięki, nara.
Co my tu znaleźliśmy? Słuchajcie, Pejorito. I to jeszcze w kolorze, który ja sama posiadam. No piękne, takie widoki jeszcze z tymi palmami w tle. Coś pięknego, bardzo tutaj pasuje do tego miejsca. Bardzo pasuje takie Pejorito, no piękne. Idziemy teraz na Puerto de la Cruz. W sensie jesteśmy w miejscowości Puerto de la Cruz i jedziemy na taki punkt widokowy. O Jezu, moja muzyka się podgłaśnia w słuchawkach. Stój! Idziemy na punkt widokowy, który nazywa się i znowu tego zapomniałam. Nieważne. Nie no, nie wytrzymam, jak tego nie będę wiedziała. <laughs> Zaraz to sprawdzę chwilę. Mirador La Paz. I idziemy tam właśnie, to jest punkt widokowy. Z widokiem na plażę. Tutaj ogólnie te plaże są z czarnym piaskiem, więc myślę, że to będzie fajnie wyglądało. Chyba jesteśmy. Chyba to jest ładnie. O kurde, jak ładnie. Ale pięknie.